W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W żłobie leży, któż pobieży kolędować małemu, Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie jako Panu naszemu. Słowa tej kolendy pochodzą od księdza Piotra Skargi. Możemy znaleźć w Starym Śpiewniku. Większość naszych kolęd to przepiękne też lekcje teologii, przy okazji poezji. Dziś narodził się Bóg człowiek, tak jak każde inne dziecko przychodzi na świat z ziemskiej matki. I jak każde nowonarodzone dziecko zdane jest na troskę swej rodzicielki i przybranego ojca świętego Józefa. Usłyszawszy nowinę od anioła, radosną nowinę, pasterze niezwłocznie udają się do Betlejem. Bo łasce Ducha Świętego, jak powie święty Ambroży, obca jest ociężałość i zwlekanie. Pasterze odnaleźli swojego pasterza. Słowo wcielone Ojca Niebieskiego nie objawia się naprzód wielkim tego świata. Nie ukazuje się cesarzowi Augustowi, Herodowi, nie objawia się przewrotnym faryzeuszom ani przemądrzałym filozofom, ale prostym, pokornym pasterzom. Bóg patrzy na serce i wywyższa ludzi pokornych, prostaczków, którzy niewiele znaczą według sądów tego świata. Do nich kieruje anioł słowa, by oznajmić im wielką radość i tajemnicę niepojętną dla mędrców. Nie myśl o czym marnym, jak to zwykłeś myśleć, gdy słyszysz jakie słowa ludzkie. Posłuchaj, co masz myśleć. Bogiem było słowo, powie święty Augustyn. Dwa rodzaje ludzi otrzymały przywilej spotkania nowonarodzonego, Zbawcy Boga, człowieka, ukrytego jednak w ciele, malutkim ciele niemowlęcia. Pasterze i mędrcy. Pasterze, bo wiedzieli, że niewiele wiedzą. Mędrcy, ponieważ wiedzieli, że nie wiedzą wszystkiego. Tylko ludzie prości i ludzie bardzo mądrzy odkryli Boga. Ponieważ jedni i drudzy mieli wymaganą do tego cnotę, a tą cnotą jest pokora. Głupi, pyszni, leniwego serca, ci, którzy nie są prostaczkami, ale zajmują się tysiącami różnych innych spraw doczesnych, nie dostrzegli nowonarodzonego Boga.
Bo byli zatopieni w doczesności. Anioł dał pasterzom znak rozpoznawczy. Znajdziecie dziecię owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. Jest to królewskie dziecię Boże, ale przychodzi najpokorniej. Choć wielkie jest duchowe szlachectwo Najświętszej Maryi Panny i przybranego Ojca Świętego Józefa, są oni jednak biednymi i prostymi ludźmi. Pasterze, choć byli biedni, prości, ale też uczciwi, obowiązkowi, od razu posłuchali głosu Bożego. Uważano ich za niedoskonałych religijnie, nie dopuszczano do służby Bożej w świątyni. Nie przyjmowano ich na świadków w sądzie, bo nie uważano ich za wiarygodnych. Tak było z tymi najuboższymi. Jednak to właśnie oni zostali wybrani do poniesienia wielkiej nowiny w świat. Ich dziecięca pokora, ich głęboka wiara spodobała się Bogu. Kto nie przyjmuje Królestwa Bożego jako dziecko, ten nie wnijdzie do niego. Zbawiciel przyszedł na świat również po to, żeby nas uczyć być dziećmi Bożymi. Święty Jan tak ukazuje znaczenie tajemnicy wcielenia i zbawienia człowieka. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. I dalej, wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Przybycie pasterzy do stajenki ojcowie Kościoła przedstawiają także w sposób, w sensie metaforycznym. Patrzcie na początek rodzącego się Kościoła, mówi święty Ambroży. Chrystus się rodzi, zaczynają czuwać pasterze, aby trzody pogan żyjących przedtem jak zwierzęta zgromadzili w owczarni Pana, aby ich w nocnych ciemnościach dzikie, duchowe zwierzęta nie napadły. Słusznie czuwają pasterze, do czego ich dobry pasterz nakłania. Lud jest więc trzodą, noc światłem, pasterzami są kapłani. W tym samym duchu tłumaczy te słowa także święty Grzegorz. Powie, na widzenie rzeczy wzniosłych zasługują przed innymi ci, którzy umieją troskliwie przewodzić trzodom wiernych. I kiedy oni w pobożności czuwają nad trzodą, szczodrzej rozbłyskła nad nimi łaska Boża. Zanim pasterze ruszą w poszukiwanie Zbawiciela, zastępy wojska anielskiego ogłaszają pokój ludziom dobrej woli. To błogosławieństwo i obietnica aniołów spełnia się. Ludzie dobrej woli to jest ludzie pragnący szczerze kochać Boga i służyć Mu wiernie, pamiętni na zbawienie swoich dusz i pracujący na nie doznają tego niebieskiego pokoju, tej radości wewnętrznej, tego zaspokojenia sumienia, którego nie tylko wielcy grzesznicy, ale nawet oziębli względem Boga doznawać nie mogą.
Wcielone Słowo Boże przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. My jednak chciejmy należeć do tych, którzy wcieloną Bożą miłość przyjmują otwartym sercem, gorącą miłością, mocną wiarą, silną jak stal nadzieją. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.